Co zadziała? No, skupiajmy się właśnie na przypominaniu sobie naszej tożsamości jako chrześcijan. Ugruntowujmy się w tym, co już wiemy. No i miejmy też jakąś chęć, żeby poznawać coraz więcej z Biblii, dowiadywać się nowych rzeczy też trzeba. Myślmy o tym, co taka osoba, która taką tożsamość, którą my stawiamy jako wzór, co ona by robiła na naszym miejscu. No, najlepszym przykładem jest oczywiście Jezus, bo on był doskonały i nie trzeba się zastanawiać, czy, czy to było dobre, to co on sugerował, czy robił. Ale też inni bracia, który, do których mamy szacunek, których, do których, co do których w tych aspektach, które akurat analizujemy, widzimy, że no oni są dobrym przykładem biblijnym, chrześcijańskim, no to jak najbardziej powinniśmy korzystać z tego i naśladować takie, takie postawy. Więc możemy sobie zadawać zamiast tego pytania, czy chrześcijanin powinien być porywczy, nerwowy, nieodpowiedzialny, czy samolubny, czy cokolwiek innego, co sobie tutaj wstawimy. Czy Chrystus taki był? Czy bracia wspaniali, których znamy, jakieś świadectwa ich, czy osobiście znamy, czy oni takimi by byli, czy to by pochwalali? Zastanaw- zastanawiajmy się nad tym.